Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam Was na makijaż dzienny, który ostatnio sobie wykonuję. Na pierwszy rzut leci piękny podkład z Revolution Matte Base Extra, odcień 6,5. Daję sobie ciuteczkę do niego przyciemniacza z NAM. Jest to tak wspaniały podkład, że hejho. Jak nie wiecie, to Wam pokazywałam już go we vlogu chyba i na Instagramie, i chyba już w ogóle wszędzie, nawet na TikToku. W każdym razie ma fajne krycie, łatwo się rozprowadza, nie trzeba go nawet doklepywać gąbeczką, jest długotrwały, nie podkreśla porów, nie osadza się nigdzie, no po prostu ochy i achy i jest w Action za 10,95. Nic tylko brać, ja już mam chyba 3 odcienie. Także Revelation. No oczywiście nakładam to wszystko rękami, więc musiałam sobie je wytrzeć, bo inaczej wszystko jest upaćkane. Multitasker Concealer z Rimmel, który chyba teraz jest w promocji w Rossmannie, o ile się nie mylę. Także warto sobie kupić, bo kosztuje coś około 2 dyszek zamiast 4. Konturujemy się konturem z Maybelline w kremie, tym takim sticku. Ja mam ten najjaśniejszy odcień. Jak mam czas, to to robię, jak nie mam czasu, to ten krok pomijam, ale generalnie ostatnio jakoś tak no, lubię konturować na mokro, powiem Wam szczerze. Tym bardziej, że chcę zużyć te produkty, które mam. Wcale mnie nie wkurza grzywka, wcale, wcale. Olejek do ust również z Action, rewelacyjny, koszt 5 zł, bez chyba 5 groszy, ekstra. Tutaj mamy róż w kremie z Max Factora, więc też sobie paciam i na czubeczek nosa przesadziłam, <laughs> żeby wyglądał jak opalony. Wtedy tak wygląda, jakby mnie musnęło słońce, które nie może mnie muskać po twarzy z wiadomych powodów. I najlepszy puder na świecie, Dust Matte z AA. Pięknie bluruje, matuje, przedłuża makijaż, ochy i achy. Produkt roku 2023. Zdecydowanie, odkąd go mam, non-stop go używam. Amen. Pomada do brwi, dalej męczę sobie Claresę. Fajna jest, mała, cały czas jest wilgotna, więc jakby super i długo się trzyma. A na to leci mydełko z Paese, takie o, przezroczyste, na spiralkę i żeby ujarzmić te włoski, to nakładamy. Następnie oczywiście baza, tutaj używam P. Louise, no bo w takie upały bez bazy ani róż, jeżeli robię makijaż oczu, baza musi być. I używam sobie ostatnio namiętnie tej paletki od Wersow, którą kupiłam w Rossmannie, uwaga, za złotych 8. Biorę sobie od razu pędzelek do rozcierania i nakładam sobie cień, ten, który Wam właśnie pokazałam, Beauty chyba się nazywał, w zewnętrznym kąciku. Bardzo zadowolona jestem z tej palety, powiem Wam szczerze. I fajne błyski ma, i maty, i ładnie się to rozciera do chmurki. Odpowiednia intensywność, nie osypują się.
No naprawdę to był fajny deal za 8 zeta, a ona była droga z tego co kojarzę wcześniej jak wyszła. No, mnie jak najbardziej odpowiada, kolorystyka też na co dzień jest spoczko. Od razu jak widzicie sobie to rozcieram taką chmurkę i przechodzę do Sparkle, jednego z błysków. Dzisiaj akurat padło na ten, czyli taki szampański. Można też użyć rozświetlacza, jeżeli ktoś nie ma takiego cienia. I paluchem szybko po prostu nakładam. Bez żadnych dodatkowych primerów, NYX Glitter primerów i tego typu rzeczy. I wszystko się trzyma cacy. Tutaj jeszcze poprawiam, a na dolną powiekę używam dwóch cieni, których mieszankę zaraz Wam pokażę. Jeden to jest ten, który jest w zewnętrznym kąciku na górnej i taki ciemniejszy brązik. Tuszujemy rzęsy, już mi się kończy Variete Lashes Show. Już mam naprawdę resztki i w sumie jestem z tego dumna, że zużyłam. W kolejce czeka ta z Maybelline, ta popularna bardzo maskara, która jest kosmicznie droga bez promocji. Tak, dolne też, ale tylko tam, gdzie sięga cieniowanie, czyli mniej więcej do połowy. No i oczy mam zrobione i przechodzimy do paletki do konturowania, też od Wersow i też kupiłam za 8 zeta. Uwaga, bo jest bardzo mocno napigmentowana. Odbijam sobie na ręce i zaraz zobaczycie jeszcze, co sobie zrobię. O, jeszcze miałam tego za dużo na pędzlu, ale da się ograć, więc spoko, zaraz sobie to porozcieram. Kiedy ją kupowałam też za te 8 zeta na wyprzedaży, to zastanawiałam się, czy nie jest za ciemna i za intensywna, ale stwierdziłam, że najwyżej będzie mi służyła jako cienie. O, moja grzywka, która dzisiaj mnie irytuje. Przechodzimy do różu. Róż ma bardzo ładny kolor, lubię takie intensywne. Oczywiście za dużo go nawaliłam na nos, ale też jeszcze zaraz to ujarzmię, bo jeszcze nie do końca teraz to ujarzmiłam. I rozświetlacz, taki szampańsko-złoty. Bardzo ładny, intensywny. No, fajny, powiem Wam, że fajny. O, tutaj naprawiam jeszcze mój nohol i wszystko sobie ładnie rozcieram tym pędzlem, którym pudrowałam całą twarz. Fixer. Tutaj mamy Rimmel Lasting Finish, bardzo fajny, ponieważ skończył mi się ten od Bielendy. No i zużywam teraz to, co mam, a później pewnie wrócę do Bielendy. Oba są bardzo fajne, oba są godne polecenia, więc jakby no. No i w końcu grzebień poszedł w ruch. Poszłam po prostu po rozum do głowy. <laughs> Nakładamy pomadkę, ale musimy zetrzeć olejek. Będzie to pomadka z Rimmela, ta długotrwała. Zaraz zobaczycie kolor. Make a Mauve. Jak się to czyta? Mauve? Nie wiem. Poprawcie mnie. W każdym razie bardzo ładny kolor, taki pogłębiony kolor moich ust. Bardzo trwała. To są te Provocalips. Genialne, mam chyba wszystkie odcienie.
Oczywiście wyjechałam za daleko, ale zaraz sobie to poprawię. Uwielbiam, bo nie trzeba jej poprawiać, można jeść, cały dzień się fajnie wygląda. Tylko sobie nakładam taki sztyft, który jest z drugiej strony tej pomadki, taki nawilżający, który też zaraz zobaczycie. Ale właśnie najpierw ta pomadka musi zaschnąć i kiedy zasycha, to ja sobie tam czyszczę, co pacnęłam sobie maskarą. Brawo ja. No. Suszę dalej usta, robię karpia i rozkminiam, co zrobić z moją nieposłuszną grzywką. I tutaj bling, powinna się pojawić żaróweczka. Wpadłam na pomysł, żeby ją upiąć do góry taką fajną żabką. <laughs> Nie do końca mi się to udało, ale potem naprawiłam to lakierem, kiedy już skończyłam nagrywać dla Was ten film. W każdym razie wygląda ogólnie lepiej, więc cool. No i przechodzimy właśnie do tego sztyftu, bo ona inaczej się właśnie tak lepi. Zaraz po nałożeniu oczywiście, bo później już nie. No i ten sztyft nam pięknie te usta nabłyszcza. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o mój makijaż dzienny. Raz maluję oczy, raz nie maluję oczu, tylko nakładam samą maskarę, ale generalnie jeżeli chodzi o twarz właśnie, to tak to wygląda. Dajcie znać, co myślicie. Buziaczki. O, tu mam kolczyki, które sama zrobiłam. I do następnego. Pa, pa!